Jesteśmy już w samolocie, dobrze przygotowani i wyposażeni, nowiutkie wizytówki, proszę bardzo, a teraz poważnie. Dwie rzeczy przed odlotem chciałem, żeby do Was dotarły, one dotrą jutro rano. Ale pierwsza to, żebyście pamiętali, to nie jest tylko jakaś moja działalność, moja podróż. Gdyby nie wy, i tu mówię o każdym z was, kto w jakiś sposób nas wspiera, czy modlitwą, czy w mediach społecznościowych, czy pracą w redakcji, czy sprzątaniem, czy gotowaniem, czy wsparciem finansowym, to wy macie udział w tej podróży. Ja nie jadę sam. Oczywiście każdy chrześcijanin jest ambasadorem Jezusa Chrystusa i wy, i ja, mówię do wierzących, a wszyscy telewidzowie Idź Pod Prąd są współuczestnikami tego wyjazdu. Ja jestem, no, po części waszym reprezentantem, przedstawicielem. Także mam trochę, można powiedzieć, podwójną rolę. Jest też spora część redakcji z nami i też mamy e, przywilej wiedzieć, że już tam na nas czeka grupa biblijna, klub Idź Pod Prąd Chicago, też przyjadą i z Kanady, i z wschodniego wybrzeża. Potem będzie Floryda. Druga rzecz, takie myśl przewodnia, lecimy po wolność, ale druga to jest właśnie dokończmy dzieło Solidarności. I mam przywilej tam współpracować z Joe Łosiakiem, legendą Solidarności. O nim się nie mówi, w ogóle nie mówi się o ruchu oazowym, że to dzięki właśnie tym dwóm ludziom, katolickiemu księdzu, który się nawrócił do Jezusa, i chłopakowi, emigrantowi z katolickiej rodziny, który w Chicago nawrócił się do Jezusa i przywiózł protestanckie materiały i liderów, misjonarzy księdzu Blachnickiemu. Potem powstała Solidarność. Niestety biskupi katolicy i komuniści uniemożliwili, żeby to w pełni zakwitło. Dzisiaj mamy już pokolenie wnuków, pokolenie naszych dzieci, ale jeszcze my żyjemy, ci te stare dziady, nie? I chcemy odnowić to marzenie o wolnej Polsce. Lecimy po wolność, lecimy dokończyć dzieło Solidarności. Dołącz do nas.